10 minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko 10 minut, by na nie odpowiedzieć. 10 minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po 13. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.
Dzień dobry, witam, a moim Państwa gościem dzisiaj jest Tomasz Pasieka, dyrektor Muzeum Ziemi Krajeńskiej w Nakle nad Notecią, ale też, jeżeli chodzi o dzisiejszą rozmowę, dla mnie przede wszystkim historyk, bo będziemy rozmawiać o święcie niepodległości i o tym, jak Polacy świętują albo jak powinni świętować ten dzień. Witam Ciebie.
Dzień dobry, cześć.
Tomku, zacznijmy od tego, że data 11 listopada, ja tak to określam, to jest data umowna. Co się kryje za tą 11 listopada?
Za datą 11 listopada kryje się zakończenie I wojny światowej i podpisanie rozejmu w Compiègne, który obwieszczał kapitulację Niemiec, no a koniec końców zmieniał porządek świata cały, który funkcjonował.
Mhm.
Stąd też no, tak się przyjęło, że jest to data odzyskania przez Polskę niepodległości.
Ale też kojarzy się z nazwiskiem Józefa Piłsudskiego.
Tak, no bo to nierozerwalnie te dwa elementy funkcjonują. Jak myśli się o wolności, o niepodległości czy o odzyskaniu niepodległości po okresie rozbiorów, to od razu przychodzi na myśl Józef Piłsudski, który już w 1918 roku był taką postacią symboliczną, legendarną.
Mhm.
Zresztą ten kult marszałka przez cały okres dwudziestolecia międzywojennego też funkcjonował.
Ale powiedzmy sobie szczerze, to był proces, to odzyskiwanie niepodległości.
Oczywiście, no nie było tak, że było pstryk, mamy koniec wojny, mamy nowy porządek na całym świecie, mamy ustalone granice między państwami. Trzeba pamiętać o tym, że to, że Niemcy podpisały rozejm, to wcale nie znaczyło, że mamy ten świat na nowo poukładany. Pamiętajmy, że zupełnie zmieniały się granice. Pamiętajmy, że wielu państw formalnie na mapach w roku 1914, czyli przed wybuchem I wojny światowej, nie było.
Mhm.
To dotyczyło chociażby Polski, to dotyczyło Czechosłowacji, Austro-Węgry funkcjonowały przecież jako...
No Nakło do macierzy, kiedy powróciło.
Tak, Nakło wróciło 20 stycznia 1920 roku, więc to jest też kolejny taki z etapów formowania się tej polskiej państwowości.
Mhm.
No bo można by tak sobie w wielkim oczywiście skrócie, uproszczeniu powiedzieć, wolność odzyskała Warszawa, odzyskała Polska Centralna, jakbyśmy sobie na dzisiejszą mapę spojrzeli. Natomiast zabór pruski pozostawał w rękach pruskich, w rękach niemieckich. Bardzo szybko przecież na wschodzie naszego kraju Rozgorzała nowa wojna polsko-bolszewicka, więc to wszystko gdzieś tam cały czas te tarcia się odbywały. Czekaliśmy na decyzje międzynarodowe, ale też i militarne.
Mhm. Zostawmy historię na chwilę. Czy to nie jest też tak, że po 89 święto odzyskania niepodległości stało się czymś oczywistym i nudnym?
Ja nie wiem, czy oczywistym i czy nudnym. Każdy ustrój w każdym państwie,
Znaczy, pytam, użyłem słowa nudnym, dlatego czy towarzyszą nam jakieś emocje?
a emocje oczywiście towarzyszą.
Marsze.
<laughs> Ja czasami się zastanawiam, czy część ludzi nie czeka na to, co wydarzy się 11 listopada w Warszawie, czy pójdzie Marsz Niepodległości organizowany przez narodowców, czy nie pójdzie. Zresztą <laughs> proszę zauważyć, że od kilku dni też takie informacje w mediach się przewijają. Prezydent Warszawy zakazał, sąd podtrzymał, drugi sąd podtrzymał.
No bo święto też mamy, że tak powiem, w cieniu COVID-u, tak?
Tak, mamy święto w cieniu COVID-u, ale to już tak patrząc sobie akurat przez moment chociażby na Warszawę, ten Marsz Warszawski budzi emocje.
Mhm.
W innych ośrodkach no, wygląda to wszystko spokojniej na pewno.
No ale to też nie jest czasami winą polityków, że to, co się dzieje, no właśnie, na ile to święto zostało zagarnięte przez polityków. Abstrahując od obecnej władzy, nie chcę tu politykować, tylko też na ile ta ingerencja polityki w to święto robi to, co się właśnie dzieje, że mamy to, co mamy.
Ale zawsze, zawsze, zawsze <laughs> każda władza ingerowała w święto niepodległości. Czy świętowaliśmy 22 lipca, czy świętujemy 11 listopada, to zawsze władza w takie święta ingerowała. Zresztą to jest taka wielka bolączka historii jako nauki humanistycznej, a nie nauki ścisłej. Ona zawsze będzie podlegała takim czy innym naciskom politycznym, będzie w taki czy w inny sposób historia nasza interpretowana. No matematyka ma to do siebie, że jak się coś wyliczy, to się wyliczy. No, chyba że spojrzymy na matematykę przez pryzmat statystyki. No, tam już można pewnych, nie chcę powiedzieć manipulacji, ale jakichś takich naciągnięć dokonywać poprzez taką czy inną metodę statystyczną, jaką zastosujemy. Natomiast w historii, czy w ogóle w naukach humanistycznych jest to bardzo, bardzo proste. No, wszystko zależy od tego, kto jakie fakty w jaki sposób chce przedstawić i zinterpretować.
Ten dzień najczęściej nam się kojarzy z symbolika, tak? Flaga, kotyliony, ceremoniał powiedzmy na rynku w każdym mieście, msza święta za ojczyznę. Zastanawiam się, ile w tym święcie jest radości, tak na dobrą sprawę. I będę, nie tylko ja, ale też tutaj koledzy moi redakcyjni, rozmawialiśmy na ten temat wcześniej. Wszystko zawsze się nam kojarzy z tym, że tak to powinno wyglądać jak w Ameryce. No właśnie, Amerykanie świętują niepodległość hucznie. U nas tego nie widać specjalnie.
Bo taką mamy chyba ponurą trochę naturę taką.
Nie chcę zwalać na porę roku.
<laughs> Nie chcę... Nie, powiem tak, gdybyśmy bardzo chcieli hucznie, no to mamy jeszcze przecież po drodze ciepły 15 sierpnia, Święto Wojska Polskiego. To jest też takie bardzo, wydaje mi się, Symboliczne święto, bardzo zbieżne zresztą z 11 listopada i ze świętem niepodległości. Natomiast ja myślę, że mamy po prostu taką dość powściągliwą naturę. My pewne rzeczy, pewne tematy traktujemy jako świętości, które są nienaruszalne.
Mhm.
Może powiem taką kontrowersyjną rzecz, bo też mam nadzieję, że zostanę dobrze zrozumiany, ale proszę zauważyć, jakie mamy podejście do barw narodowych. Mówimy flaga biało-czerwona, tak? I teraz obojętnie jak długi i jak wąski będzie pas koloru białego i tak samo koloru czerwonego, my traktujemy to jako flagę.
Mhm.
Natomiast no, flaga ma zdefiniowane swoje wymiary, proporcje i właściwie tylko w takich kategoriach moglibyśmy mówić o fladze, o jej znieważeniu na przykład. Można by, to już tylko skończę myśl, można by też powiedzieć, że ktoś, kto przecina biało-czerwoną wstążeczkę, to nawet można by przez niektórych mogłoby to być uznane za znieważenie naszych symboli narodowych, no co jest absurdem, ale to często tak bardzo restrykcyjnie podchodzimy.
Mhm.
Mi trochę brakuje takiej pewnej swobody w tym wszystkim.
Wartość, słowo, które najczęściej się pojawia w ten dzień, nawet może nie jedno, jest więcej tych słów. Patriotyzm, solidarność, wolność, wspólnota, jedność. No właśnie, wiele słów kojarzonych z tym dniem i można odnieść wrażenie, że tylko z tym dniem.
No one nam się przewijają, nie tylko z 11 listopada, ale tak, ale ze świętami narodowymi, o może w ten sposób.
Ale najczęściej się wiele...
Tak, przy okazji świąt narodowych faktycznie te słowa nam się pojawiają i czasami można się zastanawiać, na ile one są oklepane, a na ile nie są oklepane.
No co znaczy być dzisiaj patriotą według ciebie?
<laughs> O, to jest...
To jest ktoś, kto wywiesza flagę, idzie na demonstrację, na wybory.
No właśnie, to...
Czy to też ten, co płaci podatki?
No, tak, to jest i ten, który płaci podatki i się nie miga od płacenia podatków, chociaż to jest taka nasza natura, że kombinujemy, jak zrobić, żeby nam było wygodniej.
Mhm.
Na szczęście nie jesteśmy w takiej sytuacji, gdy musimy wybierać zostać w domu, a iść na wojnę, albo jak zrobić, żeby na taką wojnę nie pójść. Ja czasami się zastanawiam też, patrząc na historię naszego kraju, na zniszczenia, których doświadczyliśmy, czy zawsze i koniecznie trzeba chwytać za broń, żeby być dobrym patriotą, bo
Mhm.
no każdy taki konflikt zbrojny prowadzi do no, takich czy większych, znaczy mniejszych czy większych, ale zazwyczaj większych zniszczeń, z których trzeba się dźwignąć. I później jest to pytanie, czy koszt, cena tej wolności chwilę wcześniej musi być aż tak wielka. To
A czy błędem nie jest też to, twoim zdaniem, o to pytam, to, że patrzymy wstecz, a nie to, co nam dała niepodległość do przodu? Dość często wracamy wstecz, patrzymy na historię, a nie do przodu.
znaczy bez patrzenia na historię myślę, że do przodu też się nie da pójść, mimo wszystko, ale
No ale może za dużo patrzymy do tyłu.
może za dużo, może za wybiórczo. Tak z mojego historycznego punktu widzenia i człowieka, który gdzieś się w tej historii porusza cały czas, chociażby w swojej pracy, mi brakuje w nauczaniu historii takiej historii typowo ludzkiej, codziennej, historii codzienności. A mam wrażenie, że wielu ludzi zniechęca właśnie ta historia polityczno-militarna, gdy ciągle uczy się o wojnach, bitwach, a na przykład nie dowiadujemy się, co kiedyś jedzono i dlaczego pączek mógł być groźnym narzędziem, bo po prostu był tak twardy, że <laughs> z dzisiejszym pączkiem miał niewiele wspólnego.
Jak kamień.
Myślę, że taka właśnie historia codzienności wielu ludzi też by inaczej, dzięki niej ludzie inaczej by postrzegali w ogóle nauczanie historii.
Chcę zadać ci takie pytanie pod kątem tego, co muzeum przygotowało, a przygotowało wystawę. Na rynku można już oglądać wystawę. Temat tej wystawy za chwilę sam powiesz, jak nazwa brzmi, ale chcę zapytać pod takim kątem, dlaczego akurat ten temat na Święto Niepodległości?
No bo to jest taki temat niepodległościowy. W zdrowym ciele zdrowy duch. Jak nasz duch będzie zdrowy, to my będziemy lepiej funkcjonowali, z automatu pewnie będziemy lepszymi patriotami. Natomiast już tak zupełnie na poważnie, Towarzystwo Gimnastyczne Sokół w Nakle nad Notecią to była taka organizacja nie tylko w samym Nakle, ale w ogóle na terenach Polski rozbiorowej, a więc i w zaborze austriackim, i w zaborze pruskim, ale gdzieś tam i pewnie w zaborze rosyjskim. Towarzystwo, które było nastawione na krzewienie patriotyzmu, na przygotowanie młodzieży i dorosłych do walki o odzyskanie niepodległości. A że zaborcy nie pozwalali na taką oficjalną działalność polityczną, patriotyczną, robiono to pod przykrywką wszelkiej maści ćwiczeń gimnastycznych i szkolenia okołowojskowego. Coś, co dla zaborcy każdego było rzeczą bardzo ważną, bo taki już przyszły, wyszkolony rekrut mniej czy więcej był lepszym żołnierzem. No ale gdzieś tam te oczywiście elementy patriotyczne były przemycane, stąd też no, chcieliśmy pokazać tego sokoła, który pewnie też dlatego taką, a nie inną nazwę i symbolikę przyjął, że zaborcy po prostu nie pozwoliliby na umieszczenie orła, więc się pojawił sokół jako drapieżnik.
Na koniec chcę cię zapytać o taką kwestię, apel, ale właśnie, miałbyś możliwość apelowania do rodaków w związku ze Świętem Niepodległości, no co byś im powiedział?
<laughs> Znowu muzealnik ze mnie wyjdzie.
No ale no co byś powiedział?
Tak, ale dbajmy o taką naszą rodzinną historię. Pilnujmy, żeby pamiątki po dziadkach czy pradziadkach nie lądowały na śmietnikach. Jak nie wiecie Państwo, co z tym zrobić, to zadzwońcie do takiego czy innego muzeum, zapytajcie, bo może to akurat będzie przydatne. Tak, jesteśmy w tej chwili w trakcie pozyskiwania pamiątek po jednym z powstańców wielkopolskich. Rodzina mieszka w Inowrocławiu, powstaniec jest pochowany w Nakle. No i pani też się zastanawiała, a kto to po niej przejmie? Więc trafiają te rzeczy do nas.
Musimy już kończyć, tutaj na stole też leżą rekwizyty. Ja dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
Ja też dziękuję. Szkoda, że tak mało te 12 minut tak szybko mija.
No tak szybko mija czas. Moim gościem był Tomasz Pasieka, dyrektor Muzeum Ziemi Krajeńskiej w Nakle nad Notecią i historyk. Dzięki.
Dzięki.
Do usłyszenia.
10 minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko 10 minut, by na nie odpowiedzieć. 10 minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po 13. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.
Jak.